Polskie Stronnictwo Ludowe prowadzi intensywne konsultacje w sprawie reformy emerytalnej. Wicepremier Pawlak spotkał się z klubem Platformy Obywatelskiej. Klub P S L zorganizował spotkanie ze związkowcami. Po konsultacjach można było zauważyć nić porozumienia i zadowolenie związkowców.
Przy stole. Dyskusja, która była z Polskim Stronnictwem Ludowym, konkretna, rzeczowa. Myślę, że w części się przekonali. Sami posłowie przyznali, że już są, że tak powiem, bardziej wyedukowani w sprawach, z którymi idą związki zawodowe.
A ja chciałam powiedzieć Państwu, że jestem bardzo zbudowana jako kobieta, bo klub P S L u myśli o kobietach.
Puśćcie kobietę, puśćcie kobietę.
Po raz pierwszy usłyszałam, że mają bardzo wiele pomysłów dotyczących kobiet, co mnie bardzo zadawala, bo nikt, żadna kobieta nie jest w stanie w ciężkich warunkach pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia.
Związkowcy twierdzą, iż mnóstwo ich propozycji, o których nie chciał słuchać premier Donald Tusk, zostało przedyskutowanych z Waldemarem Pawlakiem. Lider ludowców doskonale zdaje sobie sprawę z tego, iż klub P O zagroził wymianą koalicjanta w przypadku braku poparcia reformy. Konsultacje mają potrwać jeszcze dwa tygodnie.
Prowadzone są w tej chwili konsultacje, zgłaszane są różne propozycje i myślę, że dopiero na zakończenie będzie można spojrzeć na kompozycję tych różnych projektów i oczekujemy też i od Platformy Obywatelskiej, i od pana, pana premiera Tuska właśnie takiego spojrzenia po zakończeniu tych konsultacji. Z tego co wiem, z tego co, co dzisiaj pan minister Kosiniak mówił, pan premier wybiera się na komisję trójstronną, tam będzie dyskusja podsumowująca przebieg konsultacji i być może będzie to też dobre miejsce do zakomunikowania propozycji po konsultacjach.